Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: niepodobna, żeby nie przyszły zgorszenia, lecz biada temu, przez którego przychodzą. Byłoby lepiej dla niego, gdyby kamień młyński zawieszono mu u szyi i wrzucono go w morze, niż żeby miał być powodem grzechu dla jednego z tych małych. Uważajcie na siebie. Jeśli brat twój zawini, upomnij go. I jeśli będzie żałował, przebacz mu. I jeśli by 7 razy na dzień zawinił przeciw tobie i 7 razy zwrócił się do ciebie, mówiąc, żałuję tego, przebacz mu. Apostołowie prosili Pana: dodaj nam wiary. Pan rzekł: gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście tej morwie, wyrwij się z korzeniem i przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna. Oto słowo Pańskie. Jawicie się jako źródła światła w świecie, trzymając się mocno słowa życia. I to słowo dzisiaj jest nam proklamowane. I słyszymy prośbę apostołów: Panie, dodaj nam wiary. Czyli o co proszą apostołowie? Napraw w to, w co nie wierzę. Pomóż mi w tym, w co nie wierzę, abym miał tę wiarę. I Pan Jezus odpowiada: zacznij od minimum, bo gdybyś miał wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedziałbyś morwie przesadź się i byłaby posłuszna i przesadziłaby się w morze. Dwie niemożliwości. Morwa jest takim drzewem, gdzie ma strasznie pokomplikowane korzenie. Jest bardzo trudno ją wyrwać, przesadzić. A tym bardziej jest niemożliwe, aby ją przesadzić do morza. Ale właśnie chodzi o to, że to wiara minimum sprawia takie wielkie cuda. Czym jest to minimum dla Ciebie dzisiaj, dla mnie? Być może codzienna modlitwa, Słowem Bożym najlepiej. Codzienna. Regularne uczestnictwo w świętej liturgii w niedzielę, w dzień Zmartwychwstania Pańskiego. Korzystanie z sakramentu spowiedzi. To jest to owo minimum, aby Twoja wiara i moja była jak ziarnko gorczycy.
Przyzywamy dzisiaj świętego Marcina i przypatrzmy się, jaka była jego wiara. Kiedy był już w wojsku i był już chrześcijaninem, Julian Apostata postawił go na czele jednego z oddziałów. I miała być bitwa pod Wormacją i Julian Apostata widział, że to będzie bardzo trudna bitwa i po prostu do każdego z dowódców podchodził, dawał im pieniądze, żeby bardziej się zaangażowali na polu walki, żeby ich wzmocnić. I podszedł do świętego Marcina i przekazał mu także odpowiednią sumę pieniędzy, a tenże powiedział, że tych pieniędzy nie weźmie i po drugie nie będzie walczył. Julian Apostata wyśmiał go, powiedział, że jest tchórzem. On powiedział, że tchórzem nie jest, ale wiara mu zabrania zabijania. I wtedy kazał ściągnąć Marcinowi zbroję i w samej tunice postawił go przed swoją armią na całą noc, po to, że jak się o poranku, kiedy ranne wstaną zorze, ruszy się do boju, to Marcin będzie starty w proch. I tenże Marcin całą noc stojąc odprawiał swoją nocne czuwanie. I co się wydarzyło? O poranku, kiedy ranne wstały zorze, z naprzeciwka przybyła delegacja przeciwnych wojsk, prosząc Juliana Apostatę o warunki pokoju. Wszyscy wiedzieli, że to nie jest zasługa Juliana Apostaty, ale to zasługa nocnej modlitwy świętego Marcina, który trwając na posterunku miał wiarę jak ziarnko gorczycy. Bracia i siostry, dzisiaj także, kiedy przyzywamy tego świętego Marcina, patrzymy oczyma wyobraźni na kościół świętego Marcina w Krakowie i czytamy napis: na próżno żyje ten, kto nikomu nie przynosi pożytku. Takie było jego życie. Takie też ma być życie nasze. I dzisiaj spoglądamy także my, jako Polacy, w tym dniu święta niepodległości, w stronę naszego godła, w stronę naszego orła białego. Jakby razem z nim przemierzamy oczami naszej wyobraźni naszą historię. Widzimy Mieszka I, chrzest. Widzimy świętego Wojciecha Męczennika. Widzimy koronację Bolesława Chrobrego, tysiąclecie, której będziemy obchodzili już w przyszłym roku. Także tysiąclecie jego śmierci i tysiąclecie koronacji Mieszka II. I patrząc z góry jak orzeł biały, słyszymy pieśń Bogu Rodzico Dziewico, Boga Rodzico Dziewico, Bogiem sławiena Maryjo, którą śpiewano podczas bitew, którą śpiewano podczas koronacji, którą śpiewano pod Grunwaldem i w ważnych wydarzeniach historii Polski.
Oczami wyobraźni razem z naszym orłem widzimy obraz Jana Matejki, kazanie Piotra Skargi, namalowane tuż po upadku powstania styczniowego. Patrzymy na tych ludzi niedowierzających, wątpiących, zasłuchanych. Różne reakcje Matejko przedstawił. Ale też słyszymy słowa księdza Skargi. Przeklęty, kto zasmuca matkę swoją. A która jest pierwsza i zasłużona matka? Ojczyzna, od której imię macie i wszystko. Ustawicznie się mury Rzeczpospolitej ruszają, a wy mówicie nic, nic, nic się nie dzieje. Nie rządem stoi Polska, lecz gdy się nie spodziejecie, upadnie i was wszystkich potłucze. Czyż Skarga nie miał racji? Kiedy patrzymy na naszą historię, patrzymy delegatów, posłów od papieża Innocentego XI, którzy przybywają do króla Jana III Sobieskiego, prosząc: królu, ratuj Europę. I słyszę odpowiedź: przybyłem, zobaczyłem, Bóg zwyciężył. Gdy patrzymy na naszą historię, widzimy scenę z kamienieckiego kościoła opisaną przez Henryka Sienkiewicza, kiedy żegnano Michała Wołodyjowskiego. Dla Boga, panie Wołodyjowski, larum grają, wojna, nieprzyjaciel w granicach, a ty się nie zrywasz, szabli nie chwytasz, na koń nie siadasz. Co się z tobą stało, żołnierzu? Nas samych w żalu jeno i trwodze zostawiasz? Pułkownik Wołodyjowski, pierwszy obrońca Rzeczpospolitej, nie powstał, bo zginął w obronie Rzeczpospolitej. Podobnie jak setki tysięcy innych bohaterów, tych znanych z imienia i tych upamiętniających przy grobie nieznanego żołnierza. Kiedy oczyma orła patrzymy na naszą historię, widzimy Zamek Królewski w naszym ukochanym mieście. Widzimy Konstytucję 3 maja. Widzimy marszałka Małachowskiego, zadowolonych ludzi i słyszymy słowa: uchwalamy w imię Trójcy Przenajświętszej. Ale gdy patrzymy także na naszą historię, czujemy ból z powodu jej rozdarcia, trzykrotnego przez zaborców, kiedy nawet na mapach nie było śladu po naszej ojczyźnie.
I widzimy bijące serca. I widzimy sznur kibitek opisanych przez Mickiewicza w trzeciej części Dziadów. Tymczasem zajeżdżały inne rzędem długim kibitki, ich wsadzano jednego po drugim, a w takim tłumie taka była cichość głucha, żem słyszał każdy krzyk ich, każdy dźwięk łańcucha. Patrzymy, bracia i siostry, na Pałac Zamoyskiego, który znajduje się także w naszym ukochanym mieście obok Pałacu Staszica. I widzimy żołdaka, który z balkonu wyrzuca fortepian Chopina, który sięgnął bruku. I widzimy setki przymusowych imigrantów opuszczających naszą ojczyznę, którzy tęsknią i którzy płacząc mówią: ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Widzimy małe miasteczko Września, niedaleko Poznania, pod zaborem pruskim i słyszymy jęk dzieci bitych rózgą, bo nie chciały mówić modlitw po niemiecku. Widzimy uczennicę Bronię Śmidowiczówną, która podchodzi do nauczyciela, oddaje jemu niemiecki katechizm i widzimy, jak jest bita, jak się krew sączy. I przypominamy sobie słowa Marii Konopnickiej. Tam od Gniezna i od Warty biją głosy w świat otwarty. Biją głosy, ziemia jęczy, Prusak dzieci polskie męczy. Za ten pacierz własnej mowie, co ją zdali nam ojcowie, co go nas uczyły matki, Prusak męczy polskie dziadki. Widzimy wóz Drzymały, walkę o niepodległość, o własność prywatną. Słyszymy odezwę marszałka Piłsudskiego rok temu, kiedy ją wygłosił w 1915. Rok temu, w 1914 z małą grupą ludzi źle uzbrojonych rozpocząłem wojnę. Chłopcy, naprzód! Na śmierć czy na życie, na zwycięstwo czy klęskę, idźcie czynem wojennym budzić Polskę do zmartwychwstania. Kiedy patrzymy oczami orła z góry na naszą historię, przypominamy sobie 1 września 1939 rok. Bomby zrzucane na Wieluń i Westerplatte i tych ludzi, którzy prosto do nieba czwórkami szli. Żołnierze z Westerplatte.
Słyszymy krzyki kobiet gwałconych przez sowieckich soldatów, jęki więźniów obozów koncentracyjnych, na których dokonywano eksperymentów medycznych. Widzimy wycieńczone głodem ciała dzieci, dymy pracujących na okrągło krematoriów. Widzimy dobrowolnie umierającego w bunkrze ojca Maksymiliana Kolbego. Widzimy naszą parafię. Tysiące ludzi wywożonych do Treblinki, bo tam jest nasza parafia. I widzimy napis, który znajduje się przed naszym kościołem. Dziewczętom z Nowolipek, młodzieży z Muranowa, która w czasie okupacji niemieckiej po wysiedleniu z tych terenów poszła bronić Warszawy w powstaniu i już tutaj nie wróciła. Hołd składa parafia świętego Augustyna. Patrzymy na 22 tysiące polskich oficerów wrzuconych do dołu Katynia, Ostaszkowa, Miednoje. Wszyscy mieli dziury od kul w głowach. I słyszymy żołnierzy generała Andersa: przechodniu, powiedz Polsce, żeśmy polegli wierni jej służbie. Widzimy czerwony napis Solidarności. Tłumy strajkujących, stoczniowców, hutników, górników. Protesty w Poznaniu, Gdańsku, Radomiu, w Płocku, Lublinie. I widzimy czołgi jadące na tych ludzi 13 grudnia 1981 roku. I patrzymy na młodziutkiego kapłana 37-letniego z przywiązanym workiem z kamieniami wrzucanego do wody na tamie we Włocławku. Błogosławionego Jerzego. Ale też słyszymy głos prymasa tysiąclecia, kardynała Wyszyńskiego, który mówił bardzo mocno. Jeśli ludzie nie staną się uczciwi, prawdomówni, gotowi do podejmowania tego, co trudne, co wymaga samozaparcia i poświęcenia, jeśli nie będą się z nikim i niczym liczyć, jeśli zagłuszą swoje sumienia, jeśli staną się cyniczni, lekceważący wszelkie normy moralne, to naprawdę nie będzie miało żadnego znaczenia, jaka koalicja, jaka partia dojdzie do władzy, jaki wprowadzi system społeczny czy polityczny. Czy ma jakieś znaczenie, z jakiej opcji politycznej jest człowiek mający dostęp do kasy państwowej, jeśli będzie nieuczciwy? Nie pomoże w tym względzie żadna demokracja, żadna zmiana jednej partii na drugą, żaden rząd, jeśli klucz do państwowej kasy nieuczciwy przekaże nieuczciwemu, malwersant malwersantowi, zdeprawowany zdeprawowanemu. Najbogatsze państwo stanie się rozkradzione, jeśli rządzący nim ludzie będą nieuczciwi.
Bez odpowiedniego, opartego na głębokich, religijnych podstawach wychowania moralnego w rodzinie, w szkole i w całym życiu społecznym nie da się zmienić ludzi. I wreszcie patrzymy na postać papieża Jana Pawła II, całującego polską ziemię, który mówi: Polska jest matką, która wiele przecierpiała i wciąż na nowo cierpi. Dlatego też ma prawo do miłości szczególnej. Patrzmy z góry na naszą historię. Nie wyrzekajmy się naszej matki. Brońmy wiarę w Boga. Brońmy wiarę w naszych rodzinach, w naszych szkołach, w parlamencie, w życiu społecznym. Brońmy życia, brońmy małżeństwa i kochajmy naszą matkę, jaką jest Polska. Amen.